Jeśli wyobraziłbym sobie osobę, która nigdy nie słyszała muzyki Fryderyka Chopina, co już jest bardzo trudne, by taką osobę na świecie e, znaleźć, i miałbym jej wytłumaczyć, jak brzmi muzyka Fryderyka Chopina, to poprosiłbym, żeby ktoś spojrzał na nasz krajobraz, może ten nawet taki umownie mazowiecki, z wierzbami, i żeby wyobraził sobie, że ten krajobraz ma duszę, która potrafi pięknie śpiewać. Śpiewać w taki sposób, że wzrusza każdego. Polaków, bo to jest ich śpiew, ale ludzi w innych stronach świata głęboko porusza, dlatego że trąca w nich jakieś struny najgłębszego człowieczeństwa. Ten śpiew naszej duszy to jest właśnie muzyka Fryderyka Chopina. Expo jest wydarzeniem o charakterze globalnym, tam spotyka się cały świat. Fryderyk Chopin jest fenomenem o charakterze globalnym. Fryderyk Chopin jest naszym najwspanialszym kompozytorem w historii, ale należy do całej ludzkości i przez cały świat jest kochany i wielbiony, więc obecność Fryderyka Chopina tam, gdzie cały świat spotyka się, czy w celach biznesowych, czy kulturowych, czy innych, wydaje się zupełnie naturalna.
Jesteśmy szczęśliwi, zadowoleni z tego, że zostaliśmy wybrani być przedstawicielami kultury muzycznej polskiej podczas wystawy Expo w Dubaju. Wybieramy się tam Dzień Niepodległości Polski i robimy koncert poświęcony muzyce polskiej oczywiście, który będzie składał się z muzyki Stanisława Moniuszki, uwertury do opery Paria, koncertu fortepianowego, jednego z dwóch, jeszcze w tej chwili nie wiemy którego, i utworu polskiego kompozytora Wojciecha Kilara, który nazywa się Krzesany. Pokazujemy muzykę polską jak gdyby osiemnastego wieku, dziewiętnastego wieku i dwudziestego wieku.
A że mamy rok, w którym odbywa się odłożony z powodu pandemii konkurs chopinowski, to z wielką radością przybywamy bądź z polskim finalistą, bądź z jednym z laureatów konkursu na specjalny uroczysty koncert w dniu naszego Święta Narodowego jedenastego listopada.
Na świecie naprawdę dwa konkursy są dla pianistów są najważniejsze. To jest konkurs Chopinowski w Warszawie i konkurs Czajkowskiego w Moskwie. Najlepszy dzisiaj to nie ten, który umie grać szybko, bezbłędnie, ale to ten, kto potrafił zrozumieć, że muzyka to nie jest jak, muzyka jest o czym. Ożywiać zapisane nuty na papierze, ożywiać w sposób przybliżenie emocji kompozytora do każdego słuchacza, żeby każdy słuchacz znalazł coś swojego, jakieś swoje własne odbicie w, te, w tym, co słyszy.
Wiemy, że są bardzo utytułowani pianiści, bardzo doświadczeni, też byli uczestnicy wcześniejszych edycji konkursów wśród tych, którzy wezmą udział w tej edycji. Ale co się wydarzy, to zawsze jest wielka niespodzianka. Tutaj nie ma wyścigu, to jest poszukiwanie tego, który jest naj. Najwrażliwszy, najpiękniej gra Chopina, jest najgłębszym człowiekiem wyrażającym się poprzez muzykę. Pełna sala, emocje w zenicie i pianiści, którzy właściwie całe życie szykują się, żeby wziąć udział w konkursie chopinowskim. Doszli bardzo daleko, bo zostali uczestnikami konkursu, to już jest dużo. Z jednej strony wielkie emocje, a z drugiej strony takie techniczne różne sztuczki, jeśli można tak powiedzieć, bo każdy ma swoje. Są tacy, którzy kładą dłonie, bo jesteśmy w październiku, kładą dłonie na grzejnik, żeby były cieplejsze te palce przed graniem. Inni chodzą w puchowych mitenkach, żeby rozgrzać dłonie. Inni biegają, żeby jakoś rozładować emocje. I puenta jest taka, że konkurs chopinowski to jest zawsze wiele niespodzianek i wielkie szczęście na końcu, kiedy poznajemy laureatów.
Że nie jest to najłatwiejszy wyjazd dla nas, bo postanowiliśmy zaprezentować muzykę na przykład Krzysanego zagrać, Kilara, który wymaga pewną ilość pewnych instrumentów, które powiedzmy nie są na co dzień w każdym koncercie wykorzystywane. I niektóre z tych instrumentów potrzebują specjalnych opakowań, specjalnych przygotowań, żeby oni dojechali, żeby oni po drodze nic się nie stało. Z tego co ja wiem, LOT idzie nam na rękę i pomaga nam w organizacji tego wyjazdu i, i będzie to jak gdyby prawie czarter, to znaczy będzie to samolot, którym poleci, poleci cała orkiestra, wszystkie instrumenty razem. Będzie trochę większy dlatego, żeby wszystkie nasze i kotły, i, i dzwony, i różne perkusyjne instrumenty, i kontrabasy przede wszystkim, i harfę, żeby to wszystko można było tam umieścić. Zawód dyrygenta polega na tym, że każdy następny koncert to jest najważniejszym koncertem dla mnie i każdy koncert, każdy koncert dyryguję tak, jak gdyby, no kto wie, może następnego nie będzie. Więc ja oddaję się w całości.
Dbamy o to, żeby w tej przestrzeni polskiego pawilonu muzyka rozbrzmiewała właściwie stale, muzyka Fryderyka Chopina, stąd pianiści, których starannie wybieramy, wspaniali młodzi polscy artyści, którzy kilka razy dziennie grać będą mini recitale z dziełami Fryderyka Chopina. I to będzie ten nasz kulturowy, artystyczny wkład w polską przestrzeń Expo.